Mamy początek maja, wegetacja roślin jest opóźniona ze względu na pogodę, ale myślę, że wracamy do pogody sprzed 10-20 lat. Kto starszy, to pamięta, że nie było wszystko tak szybko, jak ostatnie 3-4 lata wstecz. Znajdujemy się na plantacji rzepaku, dziś jest 6 maja. Jest to plantacja posiana wiele odmian do testów dla własnego gospodarstwa i widzimy, jak różne odmiany przechodzą, w jakiej fazie rozwojowej są na ten dzień. Wydaje mi się, że rzepaki te, które były wcześniej posiane, są w dużo lepszej kondycji niż te późniejsze, ale plantacje dobrze utrzymane wyglądają dobrze i myślę, że rokują na dobry plon. Najważniejszy plan to jest czekać na dobrą pogodę przede wszystkim, <clears throat> uzbroić się w cierpliwość, a kiedyś w końcu przyjdzie ta pogoda. Czekamy, czekamy po prostu na słońce i jak przyjdzie ciepło, no to będziemy już zapobiegawczo pryskać na opadanie płatków.
Na chwilę obecną rzepak na pewno ma opóźnioną wegetację. Szacuję, że jest to do około dwóch tygodni względem poprzednich lat, a nawet może i trzech. Udało mi się wykonać jak do tej chwili dwa zabiegi. Pierwszy to było zwalczanie szkodników łodygowych, chowaczy, no i drugi zabieg regulacji połączony z nawożeniem dolistnym borem. No jak do tej chwili to było chyba kilka dni, które można policzyć na palcach jednej ręki, kiedy dało się w ogóle wjechać w ten rzepak. No i te temperatury też nie są za sprzyjające do robienia zabiegów, bo to powinna być temperatura powyżej 12 stopni. No a tu mamy ciągle wahania, zdarzają się przymrozki, w nocy jest 2-3 stopnie, 5 stopni, w dzień około 12. Jutro będzie zabieg pierwszy, bo zabieg na płatka dzielę na dwa razy. Jutro będzie wykonany pierwszy na początku kwitnienia, azoksystrobina z tebukonazolem, a później będzie już właściwy zabieg na opadanie płatka. W momencie opadania pierwszych płatków, to jest około 10 dni po rozpoczęciu kwitnienia, połączony ze zwalczaniem pryszczarka i chowaczy.
Tutaj znajdujemy się na polu zaraz przed Głubczycami. Ten rzepak był siany jeden z ostatnich w naszej firmie, 11 września, jak dobrze pamiętam. Jest to odmiana Prince. Można zobaczyć, że ten rzepak bardzo mocno się poprawił. Generalnie te późne rzepaki siane w zeszłym roku, jesień była jaka była, było bardzo mokro i ten siew był dosyć mocno opóźniony w naszym regionie i nie tylko u nas. Mimo wszystko te rzepaki sobie poradziły. Wymagały one oczywiście troszeczkę innego prowadzenia niż te rzepaki siane w optymalnym terminie. Natomiast na ten moment można by powiedzieć, że Rzepaki te nie odbiegają praktycznie niczym pomiędzy tymi rzepakami wcześniej sianych w optymalnych terminach. Rzepak wygląda bardzo dobrze, aktualnie zaczyna kwitnąć, no to jest też jedna z odmian wcześniejszych, także tutaj te kwitnienie na pewno wcześniej wystąpiło niż w przypadku pozostałych odmian, które jeszcze no, nie są aż w takim stopniu rozkwitnięte. Myślę, że w przyszłym tygodniu zapowiadane są też dużo wyższe temperatury, nawet powyżej 25 stopni. Ilość wody po ostatnich opadach no jest na odpowiednim poziomie, jest wystarczająca, także rzepaki, myślę, będą w pełni kwitły. Aktualnie został na rzepak no, ostatni zabieg, zabieg można powiedzieć najważniejszy, winszujący cały sezon, zabieg na kwiat. No chyba że w międzyczasie na tych rzepakach późniejszych, na tych odmianach późniejszych, które jeszcze nie kwitną, pąki są zwarte czy luźne, wystąpi nalot słodyszka, no to w takim przypadku na pewno trzeba będzie wjechać wcześniej i tego słodyszka zwalczyć. Jest to zabieg fungicydowy, dodajemy również troszeczkę mikroelementów jeszcze, ale najważniejsze znaczenie tutaj jest zabezpieczenie pod kątem chorób. My ten zabieg wykonujemy w momencie opadania pierwszych płatków, kiedy zauważymy, że pierwsze płatki zaczynają spadać właśnie na dół i jest ryzyko wystąpienia infekcji, wykonujemy zabieg. Aktualnie warunki też są no, w ostatnim czasie takie, że albo wieje, albo pada i kumulacja tych oprysków następuje bardzo duża i zarówno w zbożach, w buraku cukrowym, no i rzepak, i trzeba to wszystko jakoś pogodzić. Oczywiście tutaj idą i w pozostałych uprawach herbicydy. Rośliny są w tym momencie bardzo mocno wrażliwe pod kątem właśnie herbicydów. Bardzo małe pozostałości nawet w opryskiwaczu, czy niedobrze wymyty opryskiwacz po pozostałych uprawach, no niestety może ten rzepak uszkodzić. W tym okresie właśnie trzeba bardzo wielką uwagę przywiązywać do mycia opryskiwacza pomiędzy przejazdem z jednej uprawy do drugiej, w szczególności wtedy, kiedy używamy herbicydów, na przykład w pszenicy czy w buraku cukrowym, a następnie chcielibyśmy pryskać rzepak na kwiat, no to wiadomo, że ten opryskiwacz musi być wyjątkowo dobrze umyty, zarówno filtry, cała instalacja, węże, no żeby po prostu nie zepsuć tego rzepaku na sam koniec i żeby go czymś nie przypalić. No oczywiście też należy pamiętać, że rzepak zaczyna kwitnąć, pszczoły zaczynają latać i takie zabiegi właśnie na kwiat wykonujemy tylko i wyłącznie w nocy, do tam powiedzmy godziny 3, 4 rano, zanim pszczoły też zaczynają nalatywać.
Cześć, tu Bartek z Top Agrar Polska. Polub ten film, subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia o naszych nowych filmach. Dzięki.